Dzień dobry Państwu, witam Państwa w dzisiejszej porannej kawie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj burmistrz Brzeska, pan Grzegorz Wawryka. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Witam Panie serdecznie, Panie Burmistrzu. Zaprosiłem Pana, żeby porozmawiać z Panem o tym pierwszym roku Pana rządu, jakieś takie podsumowanie. I można powiedzieć, że jest to półmetek kadencji, ponieważ nie jest, jakby ta kadencja w Brzesku troszkę inaczej wygląda, ze względu na to, że wcześniejszy burmistrz został posłem, ale jest Pan od roku burmistrzem. Panie Burmistrzu, co uznałby Pan za swój największy sukces tego roku? Co udało się Panu zrealizować i co jest dla Pana w tym okresie takie ważne?
Myślę, że tych rzeczy było sporo. Wymienię kilka najważniejszych. Na pewno taką ważną inwestycją to była budowa Orlika. Jest to taki sztandarowy program obecnego rządu. Przystąpiliśmy do budowy tego Orlika.
Gdzie ten Orlik powstał, Panie Burmistrzu, konkretnie?
Ten Orlik powstał przy gimnazjum nr 2 w Brzesku, koło basenu. Przystąpiliśmy do budowy tego Orlika jako jedni z pierwszych w województwie i jako jedni z pierwszych skończyliśmy budowę tego Orlika. Ten obiekt już służy od 2 miesięcy mieszkańcom, dzieciom, młodzieży. Jesteśmy zadowoleni z tej inwestycji.
Kolejne rzeczy?
Myślę, że bardzo ważną rzeczą jest dobra współpraca w Radzie Miejskiej, bo od współpracy burmistrza z Radą wiele zależy. Ta współpraca na dzień dzisiejszy jest bardzo dobra i to jest ważny element. Myślę, że również bardzo ważną rzeczą jest kontynuowanie wcześniej rozpoczętych inwestycji i przede wszystkim przygotowanie kolejnych inwestycji, ponieważ cały czas trwają nabory na programy unijne.
Inwestycji przestrzennego.
Przygotowaliśmy cały szereg dokumentacji na duże inwestycje strategiczne dla gminy, które chcielibyśmy kontynuować w najbliższych latach przy pomocy środków zewnętrznych.
Panie Burmistrzu, czyli kontynuujecie co jak gdyby? Co Pan Burmistrz, że są pewne rzeczy kontynuowane i pewne rzeczy planowane. To kontynuacja dotyczy czego?
A więc przede wszystkim ważną rzeczą jest dalsza kanalizacja gminy. Gmina na dzień dzisiejszy jest skanalizowana w 60 gdzieś procentach. Zostały do skanalizowania jeszcze sołectwa i tutaj zabiegamy o środki zewnętrzne, ponieważ koszt tych inwestycji jest bardzo duży. Oczywiście skanalizowanie całej gminy to okres kilku lat, może nawet 10 lat, natomiast to zadanie chcemy kontynuować.
A co jest planowane z innych zadań takich ważnych?
Z innych zadań taką sztandarową inwestycją na pewno będzie budowa Regionalnego Centrum Edukacyjnego. To jest takie zadanie, które będzie na pewno inwestycją sztandarową dla całej gminy. To jest budowa biblioteki wraz z Centrum Kulturalnym, salą widowiskową.
Rozumiem, że na dzień dzisiejszy funkcjonuje w Brzesku Dom Kultury, czy nie funkcjonuje? Jaka sytuacja wygląda?
Jest Miejski Ośrodek Kultury, natomiast obiekty są stosunkowo małe i jest mała biblioteka, która wymaga nowego budynku.
Aha.
Udało nam się w bardzo krótkim okresie przygotować dokumentację, złożyliśmy stosowny wniosek i w tej chwili czekamy na rozstrzygnięcie.
Czyli rozumiem, Panie Burmistrzu, że ta inwestycja będzie finansowana ze środków zewnętrznych.
W dużej mierze z środków zewnętrznych, natomiast również jest potrzebny udział własny. Ten udział własny to jest na poziomie 5,5 miliona złotych.
A całościowy?
A całość inwestycji to według danych kosztorysowych to jest około 17 milionów.
Czy jeżeli <clears throat> udałoby się, żeby ten wniosek przeszedł i udało się uzyskać środki finansowe, to udałoby się tę inwestycję zrealizować w okresie tego drugiego półmetka kadencji?
No mam nadzieję, że na pewno byśmy ją dość mocno zaawansowali. Czy byśmy skończyli, to będzie to zależało od tego, kiedy będą przyznane środki, ponieważ to od tego zależy wtedy ta inwestycja się rozpocznie. Natomiast jest to inwestycja planowana na 2-3 lata, więc na pewno do końca tej kadencji będzie mocno zaawansowana.
Czy jeszcze coś takich ważnych rzeczy planowanych inwestycji?
No taką sztandarową inwestycją jest również budowa wodociągu. Mamy jedną z miejscowości, która w ogóle nie posiada wodociągu, to jest Poręba Stypkowska i w tej chwili tą miejscowość całą chcieliśmy zwodociągować.
Jaka to jest miejscowość? Aha.
Też zadanie bardzo drogie, koszt inwestycji 18 milionów. Już tą inwestycję rozpoczynamy.
Ze środków własnych, jak rozumiem?
Tak, z tego tytułu, że dofinansowanie i tak jest na poziomie 4 milionów, więc w tej chwili chcemy to zadanie zetapować. Jeśli będzie nabór, więc stosowny wniosek złożymy, mamy dokumentację i mam nadzieję, że również te środki pozyskamy.
Panie burmistrzu, czy jest jakaś taka rzecz, której nie udało się zrealizować, a którą Pan planował jakoś w tym pierwszym roku? Coś takiego, co, że tak powiem, jest dla Pana jakimś takim wyrzutem sumienia, co Pan planował, ale nie z własnej winy, ale może z jakiegoś powodu jakiejś okoliczności nie udało się.
No, z całą pewnością taką sprawą są mieszkania socjalne. Były wstępne plany budowy tych mieszkań. Jest problem przede wszystkim z lokalizacją tego obiektu.
Co stanęło na przeszkodzie?
Wcześniejsza lokalizacja nie uzyskała akceptacji społecznej i dlatego w tej chwili to była lokalizacja w Brzesku przy ulicy Rzeźniczej.
To była lokalizacja, przypomnijmy, gdzie? Tak?
W tej chwili szukamy nowej lokalizacji. Musimy zmienić plan przestrzenny i myślę, że do tego tematu wrócimy.
Powiedział Pan, Panie Burmistrzu, o miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Chciałem zapytać, ile obszarów w Brzesku ma nowy plan zagospodarowania przestrzennego, a ile go w ogóle nie ma po prostu? Jak to wygląda?
Duża część miasta posiada taki plan i w ramach tego planu są planowane odpowiednie inwestycje. Ten plan cały czas jest uaktualniany, wykonywany jest plan w pozostałych częściach gminy.
I to jest jakieś takie też zadanie, które Pan sobie postawił z punktu widzenia interesu gminy, ono jest ważne Pana zdaniem?
No na pewno tworzenie kolejnych części planu jest istotne, natomiast zrobienie całego planu to też jest inwestycja kosztowna i gminy przy tylu inwestycjach, które są wprowadzone, nie stać, aby wykonać ten plan jednorazowo, natomiast to zadanie jest kontynuowane.
Panie burmistrzu, jaki jest budżet inwestycyjny na rok 2009 w gminie Brzesko?
Ten budżet jest dość duży, chyba największy w ostatnich kilku bądź kilkunastu latach, to jest kwota około 21 milionów, więc tych zadań jest zaplanowanych kilkadziesiąt. Mam nadzieję, że wiele rozpoczniemy i wiele również zostanie zakończonych.
Panie burmistrzu, jest jeszcze kwestia takiego ważnego tematu z punktu widzenia poszczególnych, nie tylko gminy Brzesko, gminy Bochnia, mianowicie sprawa zjazdu z autostrady. Jak Pan zapatruje się na tą sytuację? Czy sądzi Pan, że uda się przekonać Generalną Dyrekcję Dróg i Autostrad, co jakby czynią wszyscy burmistrzowie i wójtowie do tego, żeby sfinansowała część tej inwestycji, czy bardziej raczej Pan patrzy na to, no nie łudźmy się, musimy to sfinansować tak naprawdę sami. Jak Pan na to patrzy?
No tutaj jestem optymistą z tego tytułu, że nawet w ostatnich dniach odbyło się kilka spotkań, między innymi spotkanie z panem wojewodą, gdzie był generalny dyrektor, był wiceminister i padały deklaracje, że zjazd z autostrady będzie sfinansowany z budżetu państwa.
Panie burmistrzu, spadały deklaracje, czyli mam rozumieć, że no, te deklaracje były takie jakieś wiążące, czy to miało bardziej charakter, że oni wierzą w to, że tak, że się uda? Bo to jest...
No ja myślę, że od dawna się mówiło, że zjazd w Brzesku będzie sfinansowany przez Generalną Dyrekcję i to było jakby potwierdzeniem, a z tego tytułu, że Brzesko jest takim jednym z ważnych punktów komunikacyjnych na mapie województwa małopolskiego, z takich części województwa małopolskiego, tak jak powiedziałem, jest to jedno z najważniejszych miejsc, gdzie krzyżują się główne szlaki komunikacyjne.
No właśnie, przecież jest kwestia zjazdu, tak naprawdę ten zjazd autostrady będzie dotyczył także zjazdu na przykład do Nowego Sącza chociażby.
Dokładnie ten zjazd będzie dotyczył Nowego Sącza, w kierunku na południe, na Słowację, więc ten zjazd jest nie tylko istotny dla samego Brzeska, ale dla całej Małopolski.
Czy i prezydent Nowego Sącza i samorządowcy nowosądeccy jakoś zdają sobie z tego sprawę i jakoś uczestniczą razem z Wami w przekonywaniu do tego, żeby ten zjazd był finansowany?
No, na tym spotkaniu byli przede wszystkim przedstawiciele różnych samorządów, byli parlamentarzyści i generalnie wszystkim zależy, aby ten zjazd był w naszym mieście i aby był sfinansowany z budżetu państwa, więc takie deklaracje padają, więc myślę, że one będą zrealizowane.
A już wiadomo, jaki jest koszt szacunkowy tej inwestycji zjazdu? Czy...
W tej chwili o kosztach trudno mówić, ponieważ dopiero dokumentacja, która będzie wykonana może określić koszt tej inwestycji, więc na dzień dzisiejszy mówienie o kosztach nawet szacunkowych no, jest zbyt ryzykowne.
Rozumiem. A spodziewa się Pan przy tym tempie prac nad autostradą, no, że ona dotrze do Brzeska mniej więcej kiedy, jak Pan sądzi?
No, ja przewiduję, że ta autostrada w Brzesku powinna być za 3-4 lata.
A, czyli 3-4 lata i wtedy tak będziecie jakby bardziej martwić, chociaż teraz się już przygotowujecie, jak tą sprawę rozwiązać. No tyle. Dziękuję bardzo Panie Burmistrzu za dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem był burmistrz Brzeska, Pan Grzegorz Wawryka. Dziękuję Panu.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich telewidzów Brzeska. Życzę im również z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku wszelkiej pomyślności.
Dziękujemy Państwu. Dziękuję Panie Burmistrzu.